upoważnionych członków zarządu. Dokumentami źródłowymi do sporządzania listy płac są zawsze umowa o pracę, ewentualnie aneks o zmianie składników wynagrodzenia, czy też zatwierdzony wykaz premii sporządzony przez pracownika administracyjnego i zatwierdzony przez prezesa. Jeżeli księgowość organizacji pozarządowej jest prowadzona przez firmę zewnętrzną, umowy, na podstawie których sporządza się listy płac, kopie tych umów zawsze powinny znajdować się w firmie prowadzącej księgowość. Oryginały zostają w siedzibie podmiotu stowarzyszenia czy też fundacji, organizacji pozarządowej. Podstawą do dokonania wypłat są też innego rodzaju umowy, umowy zlecenia, umowy do dzieło i zasada tutaj obowiązuje identyczna. Oryginały tych umów znajdują się w siedzibie organizacji pozarządowej, kopie znajdują się w księgowości. Jeżeli chodzi o to, co powinno znaleźć się w listach płac, powinny ono zawierać imię, nazwisko pracownika, okres, za jaki przygotowano wynagrodzenie, kwotę zaliczki na podatek dochodowy, kwotę potrąceń z podziałem na poszczególne tytuły, kwotę zasiłków, ewentualnych dodatków, wynagrodzenie netto oraz brutto oraz łączną kwotę do wypłaty. W listach płac dopuszczalne są potrącenia należności egzekucyjnych na podstawie nakazów egzekucyjnych. Yy, mogą to być nakazy egzekucyjne przesłane na przykład przez komornika. W każdym przypadku listy płac powinny być podpisane przez osoby sporządzające taką listę płac, sprawdzone przez osobę odpowiedzialną za księgowość oraz podpisane przez prezesa stowarzyszenia. Jeżeli chodzi o faktury, rachunki, noty oraz inne dokumenty księgowe, treść i forma tychże dokumentów musi być zgodna z ustawą o rachunkowości oraz z ustawą o podatku od towarów i usług i podatku akcyzowym. Dokumentami potwierdzającymi zakup towarów, materiałów i usług Dokumentami potwierdzającymi zakup przez organizację pozarządową są rachunki, rachunki korygujące, faktury V A T, faktury korygujące V A T, umowy, rejestry zakupów. Dokumentami potwierdzającymi sprzedaż towarów i usług są faktury V A T, noty, dowody sprzedaży, zbiorcze zestawienia. Szczególnym rodzajem dokumentu własnego jest polecenie księgowania, tak zwany dokument P K. Polecenie księgowania jest wystawiane dla udokumentowania tych zapisów księgowych, które nie mogą być udokumentowane ani dokumentem wewnętrznym, ani zewnętrznym, albo gdy zachodzi taka sytuacja, gdy chodzi o zebranie danych z różnych dokumentów dla sporządzenia zapisu zbiorczego. Ważnym elementem takiej instrukcji obiegu dokumentów finansowo-księgowych są zapisy dotyczące obiegu i dekretacji dokumentów. Ponieważ w obiegu tych dokumentów bie-, bierze udział szereg stanowisk w organizacji pozarządowych, pozarządowej, yy, i w tym fragmencie instrukcji powinna zostać opisana cała ścieżka, droga tych dokumentów od chwili sporządzenia, wpływu, aż do momentu dekretacji, przekazania do księgowania. I należy dążyć do takiego skonstruowania tej ścieżki, aby doprowadzić do jak najszybszego przekazania dokumentów księgowych ze stanowiska do stanowiska, tak aby nie powstawały zatory płatnicze. Jeżeli chodzi o początek obiegu dokumentów księgowych, rozpoczyna się od stanowisk do spraw rozliczeń, gdzie podlega rejestracji do rejestru faktur. W przypadku odbioru dokumentu księgowego bezpośrednio od kontrahenta należy dostarczyć go do osoby prowadzącej dziennik wpływu dokumentów księgowych. Odpowiedni pracownik opisuje taki dokument pod względem merytorycznym. Opis dokumentu podpisuje osoba odpowiedzialna za dany wydatek, na przykład koordynator projektu lub też bezpośrednio prezes stowarzyszenia. I dokumenty w takiej formie przekazywane są do księgowości czy też do pracownika zajmującego się księgowością celem dokonania przelewów.
Jeżeli chodzi o samo sprawdzenie dowodu księgowego pod względem merytorycznym, polega ono na zbadaniu, czy jest to zgodne z planem, czy też projektem, czy też umową zleceniem, czy jest zgodność cen z obowiązującymi cennikami, taryfami lub przepisami, czy występuje zgodność danych cyfrowych, czy wyrażona w dowodzie operacja gospodarcza była celowa z punktu widzenia gospodarności organizacji pozarządowej. Kontrola merytoryczna dokumentu księgowego musi być przeprowadzona niezwłocznie po otrzymaniu tego dokumentu, aby możliwe było szybkie dokonanie ewentualnej korekty. Jeżeli chodzi o kontrolę formalno-rachunkową, polega ona na zbadaniu, czy dokument zawiera określenie wystawcy, wskazanie podmiotów uczestniczących w operacji gospodarczej, sprawdzenie daty wystawienia dokumentu oraz daty lub też czasu, w czasie którego ten dokument ma być zrealizowany, opłata ma być uiszczona. Dobrze jest w instrukcji umieścić wzór pieczęci. Sprawdzono pod względem merytorycznym, sprawdzono pod względem formalno-rachunkowym. Dekretacja dokumentów księgowych obejmuje również segregację dokumentów, sprawdzenie prawidłowości dokumentów, nadanie numerom księgowym odpowiednich numerów ewidencyjnych, umieszczanie na dowodach adnotacji, na jakich kontach konkretny dowód księgowy, rachunek czy faktura powinien być zaksięgowany. Jeżeli chodzi o dokumentowanie zmian w środkach trwałych, o tym powinny stanowić zupełnie odrębne rozdziały instrukcji obiegu dokumentów finansowo-księgowych. W szczególności powinny, nie, po, instrukcja powinna zawierać opis, kiedy wystawiamy dokument przyjęcia środka trwałego, przekazania środka trwałego, czy też likwidacji środka trwałego. W zakresie raportów kasowych i innych dokumentów kasowych ważne są zapisy, że wszystkie operacje kasowe danego dnia powinny być ujęte w dokumencie, który nazywa się dziennym raportem kasowym. Wypełniony raport kasowy powinien być przekazywany do księgowości. Znajdą się również tutaj zapisy na temat, kiedy wystawiane są dokumenty księgowe, tak zwane K P, kiedy wystawiane są dokumenty księgowe K W, i w jaki sposób raporty kasowe przekazywać do księgowości. Dziękuję bardzo.